Hej, witajcie wszyscy na Eko House.
Cześć.
Dzisiaj mamy temat, który może zainteresować każdego właściciela domu. Koszty przydomowej oczyszczalni ścieków.
O, to brzmi ciekawie. Zawsze się zastanawiałem, ile to właściwie kosztuje.
No właśnie, to zależy od wielu czynników, ale przede wszystkim od rodzaju gruntu, na którym budujemy.
Aha, czyli grunt ma tu duże znaczenie?
Dokładnie. Jeśli mamy grunt piaszczysty lub o średniej przepuszczalności, to koszty są znacznie niższe.
Mhm. A co jeśli grunt jest słabo przepuszczalny?
Wtedy trzeba uwzględnić dodatkowe wydatki, jak przepompownia.
Rozumiem. Możesz podać jakieś konkretne liczby?
Jasne. Instalacja na gruntach piaszczystych to około 4,5 tysiąca złotych.
O, to nie tak źle.
Tak, ale jeśli grunt jest słabo przepuszczalny, dochodzi koszt przepompowni, około 2000 złotych więcej.
A jeśli dodatkowo są wysokie wody gruntowe?
Wtedy potrzebne są dodatkowe zabezpieczenia, co może podnieść koszt o kolejne 1500 złotych.
Okej. Czyli grunt naprawdę wpływa na budżet.
Dokładnie, dlatego warto przeprowadzić test perkolacyjny przed rozpoczęciem prac.
Test perkolacyjny? Co to właściwie jest?
To badanie, które sprawdza, jak szybko woda przesiąka przez glebę.
Aha, rozumiem. Czy to drogie badanie?
Nie, to niewielki koszt w porównaniu do całej inwestycji, a może zaoszczędzić sporo problemów później.
Jasne. To ma sens. A co z innymi kosztami?
Trzeba też uwzględnić wynajem sprzętu budowlanego, na przykład koparki.
Koparki? Ile to kosztuje?
Około 1500 zł za dzień.
O, to spory wydatek.
Tak, ale bez niej prace mogą trwać znacznie dłużej.
A co z materiałami, jak żwir?
Transport żwiru to około 2,5 tysiąca złotych, a sam żwir kosztuje od 100 do 200 złotych za tonę, w zależności od rodzaju.
Okej. To wszystko się sumuje.
Dokładnie. Dlatego planowanie budżetu jest takie ważne.
Wiesz, zastanawiam się, czy nie lepiej samemu wykonać niektóre prace, żeby zaoszczędzić.
No to może być kuszące, ale profesjonalny montaż gwarantuje poprawne działanie instalacji.
Ale jeśli ktoś ma doświadczenie, to może sobie poradzić, prawda?
Cóż, błędy mogą być kosztowne w naprawie, więc lepiej zaufać specjalistom.
Mhm. Rozumiem. Chodzi o długoterminowe korzyści.
Tak, a przydomowa oczyszczalnia to też inwestycja w środowisko.
Mniej zanieczyszczeń, prawda?
Dokładnie, dbamy o wody gruntowe i wspieramy bioróżnorodność.
To ważne aspekty.
Więc warto dobrze zaplanować te inwestycje, żeby cieszyć się korzyściami przez długie lata.
Zgadza się. Dziękuję za wyjaśnienia.
Nie ma za co. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy na naszą stronę.
Na pewno zajrzę. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.